Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj nagrywam to w sobotę 23. Jest premiera, nie premiera, tylko powrót Szarka na krany. Niestety nie dane mi było dojechać do browaru Chrząstawa, tam z różnych względów, głównie ze względu na śniegi. No i troszkę się postanowiłem pocieszyć i z drugiej strony troszkę zrobić porządek tutaj w kolejce oczekujących piw do degustacji. Mam tutaj 4 India Pale Ale, które już za długo czekają. I takim postanowiłem zrobić mały odcinek pod tytułem Wyleżakowane IPA. Znaczy one nie są wyleżakowane, bo one w zasadzie chyba nie są jeszcze przeterminowane, ale są już blisko swojego terminu. I chciałbym, no bo generalnie to są piwa, które się nie nadają do leżakowania. Im świeższe, tym lepsze. Z każdym tygodniem tracą. No i po prostu postanowiłem jakby temat tutaj jakby zamknąć i jednocześnie sprawdzić, czy rzeczywiście straciły na jakości. Zacznę od piwa. Strasznie się namęczyłem, żeby odgadnąć, jak ten browar się nazywa. On się chyba nazywa Brouwerij I, I, J. Nie wiem, czy to są jakieś inicjały, czy o co tu chodzi. Brouwerij to jest po niderlandzku browar. Co oznacza to T? Nie mam pojęcia. I J. Inne piwa z tego browaru są z takim charakterystycznym, znaczy piłem jedno takie piwo, to było chyba jakieś, no już nie pamiętam, ze strusiem na etykiecie. To piwo przywiozłem sobie z takiej prezentacji podczas Europejskiej Konferencji Blogerów w Leeds. Tam blogerzy z różnych krajów prezentowali piwa, które przywieźli ze swojego kraju. To zostało przywiezione z Holandii. Tak. To było przywiezione z Holandii. I ono wtedy na mnie nie wywarło jakiegoś super dobrego wrażenia. Już nie pamiętam dlaczego, ale jakoś nie zachwycało aromatem. Mam nadzieję, że ono jest niby niepasteryzowane, niefiltrowane. Dobra, nie przegazowało się, to już jest plus. No, aromat ładny, ładny. Cytrusowy, ale właśnie z taką nutą jakby... lekko fenolową.
No nie, może się czepiam. Barwa no ładna, jasna, miodowo-złocista. Co ciekawe, mimo że przynajmniej 3, bo nie wiem jak ta, z tych piw są na chmielach amerykańskich, to nikt nie używa nazwy American India Pale Ale, tylko po prostu India Pale Ale. Widać, że u nas pomimo sceptycyzmu do BJCP jednak to rozgraniczenie na amerykańską wersję i na angielską bardzo się w świadomości piwoszy i blogerów też zakorzeniło. Piana bardzo obfita, nawet można powiedzieć, że trochę za obfita. <clears throat> Z tego co pamiętam, ono było lekko przegazowane, jakie degustowałem. Ładnie oblepia szkło. No jest takie dosyć spore zmętnienie i niezbyt ładne. No ale nic, spróbujemy. Aha, aromat. Miodowy, lekko miodowy, z lekką taką nutą fenolową, typową dla Belgii. Coś takiego podobnego było w tej belgijskiej <clears throat> India Pale Ale, belgijskim India Pale Ale z Flying Doga. To było Raging Beach. Rzeczywiście za wysokie trochę nasycenie. W smaku goryczka średnia. No nie jest złe. Lekko kwaśne, ale może inaczej. Troszkę podniesiona kwaśność, bo jak powiem lekko kwaśne, to sugeruję, że tu jakiś kwas się zaczyna, a to nic z tych rzeczy. Jest tak odświeżająco kwaśne. Piana bardzo gęsta, jak z ubitych białek. Sprawia wrażenie mocno alkoholowego. Nie jakoś tam ten alkohol ordynarnie wyczuwalny, ale jednak jest. No i tutaj nie ma żadnych informacji. Ani o tym, ile ono zawiera alkoholu. A nie, przepraszam, 7% alkoholu tutaj jest wydzierane na biodrze. <laughs> Dla mnie przeszkadza mi tu przede wszystkim ta nuta lekko fenolowa, kojarząca się z triplami, kojarząca się z... tak, z triplem. To piwo mi się kojarzy z triplem belgijskim. Ja tego połączenia India Pale Ale i tripla nie kupuję. Właśnie ten alkohol jest podobny jak w belgijskim triplu. To nie jest jakiś ordynarny fenol, to nie jest coś bardzo nieprzyjemnego, ale jednak nie tego szukam w India Pale Ale. No to teraz może chwila przerwy i kolejne piwo.